Witam. Dziś krótki filmik z koszenia poplonu, można to nazwać w ten sposób. Jest to pszenżyto z koniczyną inkarnatką krwisto-czerwoną. Tak jak widzicie. Niestety trochę za długo przeczekałem i pszenżyto zaczyna się kłosować. Chociaż z drugiej strony, tak jak oglądałem, z drugiej strony działki jeszcze kłosa nie ma, więc nierówno dochodzi, więc to jest taki moment, gdzie no po prostu mogłem ze 2-3 dni, 4 wcześniej skosić i byłoby super. Koniczyny jest niemało. Mogłoby być więcej oczywiście, ale no jest tak jak jest. Myślę, że to wyjdzie całkiem fajna pasza. Na wysokość jest gdzieś 80 cm mniej więcej. Tak to wygląda na pokosie. No tutaj te pszenżyto to jest borowik, to takie widać badylaste jest mocno, więc tutaj zapewne niezbyt to smaczne będzie, ale w pryzmę wymiesza się z lucerną, wymiesza się z trawą, więc myślę, że będzie dobre, bo to wszystko razem będzie wrzucone z pierwszym pokosem trawy i lucerny. Także tak tylko chciałem Wam pokazać jako alternatywę dla traw, dla lucerny. Taki oto poplon zasiany na jesieni. Tutaj pójdzie szybciutko obornik i zostanie posiana jeszcze kukurydza. Mamy na chwilę obecną 20, chyba nie, dzisiaj 18 maj jest. Także myślę, że jeszcze czas nie będzie najgorszy na siew kukurydzy. Także to wszystko z mojej strony. Trzymajcie się. Tymczasem hej.